Cześć, tutaj Lena gotuje. Dzisiaj zrobimy babeczki muffinki. Przygotujcie sobie dwie miski oraz wagę kuchenną. Do jednej miski przygotujemy trzysta gram mąki, sto dwadzieścia gram cukru, dwie płaskie łyże-, dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia oraz jedną łyżeczkę cukru waniliowego. Do drugiej miski wlewamy trzy jajka, dziewięćdziesiąt gram oleju i dwie, i dwieście osiemdziesiąt, i dwieście osiemdziesiąt gram kwaśnej śmietany. Teraz mieszacie do połączenia składników w pierwszej misce i w drugiej misce. Gdy już wymieszaliście, płynne składniki przele-, przelewamy do mąki. I mieszać, i miesz-, dokładnie mieszacie. Gotową masę przekładacie do foremek. Teraz wkładacie do piekarnika na sto siedemdziesiąt pięć stopni na około pół godziny. Smacznego! Jeśli Wam się podobało, dajcie lajki.